Siemaneczko, z tej strony Bartek z kanału Alfa i Beta. Dzisiaj wraz z kolegą znajdujemy na Okumince trzynastego października, minus jeden, nas nie zraża. Jak widać kominy, czapki zimowe, ale co, pasja jest silniejsza od nas i chęci zdobyczy. No co, przypominam sklepy Grosik T V na hasło Alfa i Beta, dwa razy więcej gratisu przy zakupie detektora, a my się stroimy i nie wiem, plażę może zobaczymy na rozgrzewkę i do wody hop. Pierwsza monetka z plaży, dziesięć groszy. Drugi sygnał, pięć groszy tylko. Mam jakiś sygnał, chyba była na wierzchu. Tak było, ale wypadło. Jest to groszy. Już mamy złoty piętnaście. Dobra, czas do wody. Na plaży tylko złoty piętnaście i chyba złotek multum. Więc bijam do wody. Pierwszy sygnał z wody. Co tu mamy? pięćdziesiąt groszy. Mamy jakiegoś perelka. Wcześniej jeszcze było dwa grosze i dwa grosze nie nagrywałem. Teraz dziesięć groszy P R L. Z rocznika sześćdziesiąt jeden. Pozdrawiam. Mamy większy nominał w końcu. W rękawicach to tragedia, wam powiem. dwieście groszy. Mamy kolejną jakąś monetkę. dziesięć eurocentów. I myk dwadzieścia groszy. I złotówa z Perylu z rocznika siedem osiem. Pozdrawiam. Kolejne pozdrowienia. dziesięć groszy z Perylu z rocznika sześćdziesiąt dziewięć. Pozdrawiam. I kolejne pozdrowienia złotówa Z Pyrylu. osiemdziesiąty piąty. Pozdrawiam serdecznie. I kolejna złotówa z P R L u. Z rocznika siedem dwa, pozdrawiam. Jak na razie są P R L, albo grosze drobne tu nie nagrywam, ale coś między P R L-ami może będzie. Kolejna monetka, w końcu współczesna. A nią sto grosików. Teraz taka obrotóweczka, czy tam coś w ten desens. Kolejna perelka, pięć złotych. Dużo nie nagrywam wszystkich. siedem sześć, pozdrawiam. Stówy na taką plażę zrobimy i do wody. Ileż można kopać te perele? Mamy pierwszą krągłość stąd, Ziko. sto groszy. Kolejna monetka, dwadzieścia groszy. Kolejne dwadzieścia groszy. Mamy pięć Ziko. Piątunia zawsze cieszy. Kolejny sygnał, dwieście groszy. Jeszcze będzie piątka? Nie, grosik. Grosik. To będzie dwieście groszy jeszcze? Oczywiście, że tak. Czyżby dwójka? Pomyłka, tam jest taka rurka. Znowu sygnał na dwójkę. Oczywiście. dwieście groszy. Czy będzie kolejna dwójeczka? Oczywiście, że tak. Czy będzie kolejna dwójka? Oczywiście. Kolejne dwieście groszy.
Teraz taka ala bransoletka. Te dziabongi chyba sygnał dawały. Mamy jakieś dewo mini. Bozia taka mała. Patrzcie, teraz zegareczek udało się wyłowić z bransoletą. Taki cud. Kolega obrączkę trafił srebrną.
Cewkę mi nadepnąłem.
Weź pokaż ty, bo ja... O, dziewięć dwa pięć.
Stoisz mi na C.
Mamy biżu. Srebrny. Taki kolec. Śmoniak. dziesięć złotych. Adam Mickiewicz. To. Patrzcie, jaki tu fancik. Fancik dnia. S E.
To jest, wiem co to jest.
Co to jest?
To jest z samolotu napierdalali z tego. To jest angielskie albo amerykańskie chyba.
Co? Mamy piąteczkę drugą. Teraz z wody. Hello, piątka, my friend. <laughs> I obok piąteczki jeszcze sto groszy. sto groszy. Piąteczki, złotóweczki. Jeszcze było dwieście groszy. Gdzie on ucieka? W rękawicach to mordęga. dwieście groszy. Mamy krzyżyk. Aż wyszedłem na, na wierzch, na wierzch, na zewnątrz. E, jakiś chyba badziew. Czy nie? Czy nie? Nie wiem. Chyba badziew. Patrz, jak tutaj patyna schodzi.
No złazi coś, no.
Była chwila emocji. Przyszła pora na podsumowanie z domu. To tak, zobaczcie, ile tego wszystkiego wyszło. Wszystkiego nie nagrywałem. Wszystkich monet, bo wychodziło dużo drobnicy, dużo pereli. Dobra, to tak, z P R L-u zobaczcie, ile wyszło monet.
Wyszło dwadzieścia dwie sztuki o sumie trzydzieści dwa złote i trzydzieści groszy. Jedna moneta dziesięć eurocentów. Współczesnych monet zobaczcie, ile wyskoczyło. Yy, policzyłem oczywiście sobie wcześniej. Wcześniej wyszło nam trzydzieści siedem sztuk o sumie trzydzieści złotych i trzydzieści groszy. Łączna suma, oj suma, ilość monet wyskoczyła to sześćdziesiąt sztuk mi wyskoczyło. Dobra, lecimy dalej. Taka łuseczka fajna wyskoczyła nam z kąpieliska. Przypominam, byliśmy na nowym miejscówie na Kumince. Tam w ogóle jeszcze nie chodziliśmy, bo tam były kiedyś dmuchańce, żaglówki tam stały, teraz tego nie ma, była możliwość wejścia, więc weszliśmy, sprawdziliśmy. Tu takie przybory wędkarskie, jakiś pręcik, kawałek kluczyka, ołów standardowo, jakaś taka bransoletka sznurkowa, zegareczek ten kompletny wyskoczył, nie mam baterii, żeby go sprawdzić, znaczy ładowarki, może gdzieś czasem nabędę, co sprawdzimy. No i biżuteria, ten krzyżyk co zrobił prawie zawał serca, ale nie jest złoty, jest jakiś pozłacany X P czy ten descent. No i dwa sreberka oczywiście wyskoczyły. Jak to by było wrócić z Okuminki bez sreberka. Srebrny kolczyk w panierce. Jeszcze nieczyszczony. Zobaczcie, jaka paniera. No i bozia srebrna wyskoczyła. Przetarłem ją trochę. Tutaj widnieje punca na uszku. No i tak to byłoby tyle, na tyle. Jeśli się podobało, łapka do góry, subik i zapraszam do następnych części. A będą na pewno. Jak nie z wody, to już niedługo z terenu. Pozdrawiam.
Nie czekam, przyspieszam. Cel na mapie wyznacza pineska. Koła kręcą się jak ruletka. Wóz albo przewóz, nigdy nie pękam. Nie czekam.